Jeżeli chodzi o wielkość kwot przypadających na rok, w którym teraz żyjemy, czyli dwa tysiące czternasty, więc uprzejmie jest to wszystko opisane w załącznikach, więc również uprzejmie, uprzejmie wnoszę o przyjęcie tej zmiany, która głównie polega na zapisaniu większej kwoty przedsięwzięcia, która nazywa się budowa ekologicznych oczyszczalni.
Dziękuję bardzo. Czy są w tej sprawie jakieś uwagi? Jeżeli nie ma, to w takim razie przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Błonie na lata dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty? Proszę o podniesienie ręki. jedenaście za, dwanaście za. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Cztery osoby się wstrzymały. Proszę Państwa, przystępujemy do ostatniej, ostatniego projektu.
Bardzo dziękuję.
Proszę bardzo, pan burmistrz.
Ja właściwie do ostatniego punktu. Rozumiem, że jest interpelacja, zapytania, tak, panie A, przepraszam.
Yy, przystępujemy do siódmego punktu obrad. Proszę pana naczelnika Leduchowskiego.
Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni, pragnę Państwu przedstawić projekt uchwały w sprawie wskazania radnych, członków komisji jako organu doradczego i opiniodawczego do spraw ustanawiania nagród i wyróżnień sportowych za wybitnie, za wybitne osiągnięcia sportowe przyznane przez burmistrza Błonia. Na podstawie artykułu cztery ustęp jeden i artykułu dwadzieścia osiem ustawy z osiemnastego stycznia dziewięćdziesiątego szóstego roku o kulturze fizycznej, Dziennik Ustaw z dwa tysiące siódmego roku numer dwieście dwadzieścia sześć, pozycja tysiąc sześćset siedemdziesiąt pięć z późniejszymi zmianami oraz artykułu trzydzieści siedem ustęp jeden punkt dwa ustęp trzy a i ustęp cztery ustawy z dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące piątego roku o sporcie kwalifikowanym, Dziennik Ustaw numer sto pięćdziesiąt pięć, pozycja tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt osiem z późniejszymi zmianami i na podstawie paragrafu jedenaście ustęp dwa, trzy i cztery uchwały numer trzydzieści siedem łamane na dwieście siedemdziesiąt pięć łamane na zero dziewięć Rady Miejskiej w Błoniu z szóstego lipca dwa tysiące dziewiątego roku w sprawie ustanawiania nagród i wyróżnień sportowych Gminy Błonie oraz zasad, trybu i wysokości ich przyznawania uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy.
Powołuje się następujących radnych do składu komisji jako organu doradczego i opiniodawczego do spraw ustanawiania nagród i wyróżnień sportowych za wybitne osiągnięcia sportowe przyznawane przez burmistrza Błonia w roku dwa tysiące czternastym. I tu jest miejsce na trzy nazwiska. Paragraf dwa. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Błonia. Paragraf trzy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję.
Proszę Państwa, ja chciałem przypomnieć, że poprzednią uchwałę, jaką podjęliśmy w tej sprawie, trzema delegatami naszej Rady były następujące osoby. Pan Guzik, pan Cieślak i pan Kołota. Pan Kołota właśnie w tej chwili przyszedł, więc jest obecny. Czy ktoś z radnych ma jakieś uwagi do tej trójki? Bo jeżeli nie, to byśmy przegłosowali tę całą trójkę. Proszę, pan Hernik.
Ja nie do trójki mam uwagi, tylko do artykułu trzydzieści siedem. Tak się zastanawiałem, czy w ogóle ustawa o sporcie kwalifikowanym to obowiązuje jeszcze.
Proszę do mikrofonu, bo nie słychać.
Czy ustawa o sporcie kwalifikowanym w dalszym ciągu obowiązuje? Nad tym się tylko zastanawiałem.
Trudno jest mi powiedzieć. Czy pan radca może nam coś pomóc w tej sprawie, czy...
Szanowni Państwo Radni, znaczy generalnie musiałbym to sprawdzić, tak, no bo w tym momencie no, w głowie tego nie mam, czy ta ustawa jest aktualna, czy obowiązuje, czy nie, by po prostu zajrzeć do Lexa i, i w tym ewentualnie. Ale tutaj z tego co wiem, mecenas Nasierowski parafował uchwałę, więc tym sprawdzał to od strony formalno-prawnej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Proszę pan.
Minutę mógłbym z panem mecenasem tutaj omówić.
Jakie stanowisko uzgodniliście panowie?
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, wobec tego, że jest informacja, że ta ustawa straciła moc, to ja wycofuję z porządku tą uchwałę.
Chyba, znaczy, bo to jakby kwestia jest taka, że tutaj nie ma problemów z tymi osobami, tylko że to powinna być właściwa podstawa prawna. No jak już ktoś sprawdza pod względem formalno-prawnym, czyli tak naprawdę co do zasady podstawę prawną, no to warto to zrobić od początku do końca.
Tak, tutaj sprawdzaliśmy z panem radnym Jarosławem Hernikiem. Ta ustawa, która tutaj jest podana w uchwale, straciła moc. Jest ustawa o sporcie z dwu-, dwa tysiące dziesiątego roku. Dziękuję bardzo.
Panie Przewodniczący, wobec tego wycofuję ten projekt uchwały z tej sesji. Poprawiona zostanie, wprowa-, popra-, znaczy przedstawimy projekt uchwały na kolejną sesję.
Dziękuję bardzo. W takim razie, proszę Państwa, przystępujemy do punktu ósmego. Interpelacje i zapytania. Proszę bardzo, pan burmistrz.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, e, chciałem po pierwsze bardzo podziękować za przyjęcie uchwały z punktu pierwszego, drugiego naszej sesji, czyli odpłatne nabycie nieruchomości. Chciałem zwrócić na to uwagę, bo jest to bardzo ważna decyzja i ważna rzecz. Radni o tym wiedzieli, było to na komisji, ale także i dla mieszkańców, żeby więcej informacji było. Będziemy nabywać działkę w Bramkach, prawie pół hektara położoną w centrum Bramek, obok kościoła, która i tak w tej chwili dzięki uprzejmości Spółdzielni Kółek Rolniczych, o której za chwilę jeszcze, o której, o tej spółdzielni jeszcze za chwilę powiem, i tak mieszkańcy korzystają, korzysta tam Stowarzyszenie Wspólny Cel, organizując różnego rodzaju uroczystości w lato, pikniki czy też dożynki. I ona i tak jest wykorzystywana i postanowiliśmy tutaj wspólnie, żeby wystąpić do Państwa o podjęcie tej uchwały i za to bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że dojdzie tutaj do ostatecznego porozumienia z Spółdzielnią Kółek Rolniczych. Chciałem tutaj podziękować na razie trochę jeszcze wstępnie, bo jeszcze żeśmy aktu nie podpisali, panu prezesowi, panu Zbigniewowi Wysockiemu, który jest tutaj na, na sali. Co prawda jest to bardzo taki, powiem, trudny, wymagający partner, bo szczególnie tutaj bardzo dba o interesy S K R-u, no i bardzo dobrze, bo w końcu jest prezesem S K R-u, a z kolei ja reprezentuję, z kolei mam obowiązek, twardy interes gminy Błonie, no i różnie to bywało z naszymi negocjacjami, już parę razy się rozstawaliśmy, ale jakoś później żeśmy wracali do stołu, ja to rozumiem, także tutaj chciałem podziękować za taką postawę zarządu całego S K R-u, bo no to S K R Też zależało panu prezesowi i zarządowi, żeby jednak ta działka trafiła w końcu w ręce gminy. Trzeba też przyznać tutaj duże zasługi pana prezesa na rzecz S K R-u, dlatego że nie tak dawno pamiętamy, że pan prezes wywalczył tą działkę w sądzie, bo my też tutaj próbowaliśmy wystąpić o uznanie na własność gminy Błonie, ale no tutaj S K R, który płacił podatki od dawna, sąd uznał, że jest właścicielem tej nieruchomości, stąd nie pozostało nam nic innego, jak tylko tą działkę odkupić i za taką postawę przychylną na rzecz gminy Błonie bardzo dziękuję, aczkolwiek tak jak podkreślam, no te negocjacje nasze są dosyć twarde, ale mam nadzieję, że osiągniemy porozumienie i wkrótce będziemy mogli podpisać akt notarialny. Chcę też powiedzieć dla mieszkańców Bramek, że ta działka będzie służyła mieszkańcom Bramek. Oczywiście nie ma żadnych planów i przynajmniej ja, ja tak jak dopóki zdecyduję o tym, nie, nie, nie będziemy tej działki absolutnie. Myślę, że kolejne władze także nie będą tej działki przedstawiać do sprzedaży jakiejkolwiek, dlatego że ona powinna służyć mieszkańcom Bramek. Jest w takim miejscu, że tam różne rzeczy mogą być przewidywane. Byłoby to mm, bardzo źle, gdyby mm, działkę kupił ktoś inny i przeznaczył na coś innego. Także jeszcze raz dziękuję, cieszę się. Będziemy teraz porozumieć się z S K R-em, żeby podpisać w tej sprawie akt notarialny. Druga, także też mieszkańcom Bramek przekazujemy, żeby się nie martwili, że to będzie służyło przede wszystkim Bramkom, ale i całej gminie Błonie. Druga sprawa, chciałem wszystkich Państwa zaprosić na uroczystości trzeciego maja. Wiem, że zaproszenie już Państwo dostali. Chcę też poinformować o jednym bardzo ważnym wydarzeniu. Tak jak zawsze mówię, pracujemy wszyscy na rzecz gminy Błonie. Ja także. To jest także praca nie tylko wewnątrz gminy, ale także praca na zewnątrz gminy. I to zostało mm, uhonorowane także ta praca Gmina Błonie decyzją Stowarzyszenia Armii Krajowej Oddziały Specjalne Jerzyki otrzyma trzeciego maja medal Gmina Błonie za, za to, że gmina dosyć aktywnie uczestniczy w upamiętnianiu wydarzeń drugiej wojny światowej, Powstania Warszawskiego, walk zwłaszcza na terenie Puszczy Kampinoskiej, tam gdzie oddziały specjalne Jerzyki działały i w czasie Powstania Warszawskiego, i prezes stowarzyszenia, pan pułkownik Jerzy Proszkiewicz, wręczy gminie Błonie trzeciego maja ten zaszczytny medal, za co już mu teraz dziękuję. Podziękujemy na trzeciego maja, więc wszystkich mieszkańców i Państwa serdecznie na tą uroczystość zapraszam.
Tyle mam z pamięci. Poczekam na, poczekam na pytania.
Dziękuję. Kto z Państwa <clears throat> ma jakieś zapytania, interpelacje? Proszę Pani Anno.
Chciałam zgłosić, złożyć interpelację. To jest interpelacja dotycząca kosztów utrzymania parku za, za Centrum Kultury, też ofert. Pan burmistrz na poprzedniej sesji powiedział, że jeżeli sformułuję pytania na piśmie, to no, zostanie mi udzielona odpowiedź, w związku z tym to czynię. I chciałabym też zapytać, panie burmistrzu, ponieważ otrzymaliśmy pismo, które wystosował pan do pana wójta Andrzeja Kolka w związku z podtrzymywaniem przez gminę Błonie dotychczasowego stanowiska w sprawie partycypacji w kosztach rozbudowy szkoły w Bożej Woli. Nie wiem, nie przypominam sobie, żebyśmy podczas tej kadencji jakiekolwiek stanowisko wypracowywali. Myślę, że, proszę mnie poprawić, bo oczywiście zaraz pan to zrobi, chodzi o list intencyjny, z treścią którego też jako Rada chyba nie zostaliśmy zapoznani. Dostaliśmy również pismo od rodziców w, z upoważnienia Rady Rodziców w Bramkach, rodziców dzieci z Bramek, które, którzy proszą tak, o to, żeby właśnie działka, która ma być teraz nabyta przez gminę Błonie, mogła posłużyć takiemu celowi jak chociażby no, budowa przedszkola czy szkoły dla klasy jeden trzy na terenie tej działki. I chciałabym zapytać o kierunek wobec tego, w którym pójdziemy, bo czy inwestować na terenie własnej gminy i wyjść naprzeciwko mieszkańcom. Ja wiem, że zostaje jeszcze temat dzieci klas czwartych, dzieci klas z gimnazjum, no czy też inwestować na terenie gminy już sąsiadującej. Proszę mi tutaj pomóc, bo trochę ja już się chyba pogubiłam w tych ilościach. A przede wszystkim proszę mi powiedzieć o tym stanowisku i na jakiej podstawie ono jest też podejmowane. Pan mówi o rozbudowie, panie burmistrzu, a w, chyba w wieloletniej prognozie finansowej my nie mamy też takiego wydatku zapisanego. Proszę o odpowiedź. Dziękuję.
Dziękuję.
Szanowna Pani Radna, co do pierwszego pytania dotyczące tego pisma do gminy Baranów i wcześniejszej korespondencji listu intencyjnego. Chcę w tym miejscu przypomnieć i podkreślić, że artykuł trzydzieści jeden ustawy o samorządzie stanowi: wójt kieruje bieżącymi sprawami gminy oraz reprezentuje ją na zewnątrz. W ramach tej reprezentacji na zewnątrz to ja prowadzę rozmowy w imieniu gminy Błonie. W ramach tych kompetencji, które mam, podpisałem list intencyjny, on się mieści w ramach mojej kompetencji. I również, tak jak i drugie pismo, także mieści się w ramach mojej kompetencji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę Pani Anno.
A ja chciałam tylko zapytać radnych, czy ktoś z Państwa zapoznał się z tym listem intencyjnym? Czy znacie Państwo treść tego listu?